Witajcie, widzowie, w tym odcinku zaprezentuję wam Forda Escorta. To jest nowe auto w grze Polish Car Driving w Roblox. To jest nowe eventowe auto, które można zdobyć za wykonanie 35 zadań na nowej mapie OG Event. No i ten Ford Escort jest jednym z najlepszych eventowych aut w grze i jednym z najlepszych w ogóle aut w grze. On ma ponad 20 konfiguracji, widzowie. Rozumiecie to? Ponad 20 konfiguracji. I już za niedługo nie będzie go się dało w ogóle zdobyć, więc radzę wam, żebyście go zdobywali jak najszybciej. No bo już w piątek nie będzie dało się go w ogóle zdobyć, bo to jest eventowe auto i ono da się zdobyć tylko na tym evencie, a event będzie zablokowany już w piątek. Zależy, kiedy to wypuszczę ten film, ale ja nagrywam ten film w sobotę, więc za 6 dni, odkąd nagrywam. To auto ma wiele fajnych konfiguracji, które za chwilę wam zaprezentuję, bo to jest jedno z lepszych aut. Dobra, tutaj pociąg tylko przejeżdża, więc zaczekam. Dobra, to jeszcze dużo. Więc póki co wam zaprezentuję to auto. Tutaj ma takie fajne konfiguracje. Światła ma. Tutaj oczywiście ma fajne takie różne rzeczy. Można żaluzje mieć. Można tyle różnych rzeczy robić. To jest spoiler, ale nie wygląda jak spoiler, ale jest nim. Jest może i trochę mały, ale jest jednak. Na dachu można mieć albo paczki, albo różne bagaże. Zaprezentuję wam, jak będę w autodudku darmowo. I zachęcam was, widzowie, żebyście zdobywali to auto, no bo jest jednak warto dla tego auta. Bo to jednak fajne auto jest. Więc widzowie, zaraz wam pokażę. Tutaj auto Dudek. To ogólnie auto ma silnik, można eventowy albo płatny normalnie. No jeszcze nie wiem, czy można się ruszyć. No. Ale dobra, tak. Tutaj można, no kolory standardowe. Ale tutaj się zaczyna dopiero. Tutaj można mieć taki malowany pasek fajny. Są trzy do wyboru albo defaultowy. Rimsy. Można mieć, są trzy do wyboru, no i defaultowy, więc cztery łącznie. Rim kolor, no to akurat ten normalny jest.
Rejestracja, no to normalne. Silnik. Tutaj przechodzimy do silnika. Można mieć taki za 85 tysięcy albo eventowy. To jest taki sam, ale on jest darmowy, eventowy. Hamulce w nim są do wyboru. Zwykłe albo takie racingowe. Bodykita można w nim zmienić. No i są fajne matte flapsy, fajne takie chlapacze. No i to fajnie jednak wygląda. No i tutaj rura wydechowa. Nie rura wydechowa, tylko bagaż na dachu. Można defaultowy albo taki z bagażami, railsy same, albo z kołami, albo z rowerem. Potem spoiler, jest tylko jeden do wyboru, no to tutaj szkoda i taki mały jest, to akurat szkoda. Windows, no okna, to jest, może go być przyciemnione, są 4 do wyboru z defaultowym. Logo jest fajne do wyboru. Tutaj może być takie nowe, albo takie, takie jest fajne i albo takie stare to. Rura wydechowa teraz. Może być taka, pojedyncza, zwykła. Tutaj podwójna, tutaj też jest podwójna, a tutaj taka większa. I defaultowa. Sun Vision. Tutaj takie coś, no nie jest to zbyt ładne, ale kto kto lubi. Auto każdemu powinno się spodobać. No bo pod każdego są te konfiguracje. Dobra, tutaj światła są. Mogą być takie albo takie, albo defaultowe. Roll cage to jest takie wzmocnienie, to jest wyścigowe takie. Są to takie po prostu rurki, to ozdoba tylko. Mud flapsy. No tutaj jak ma się ten body kit, to on ma mud flapsy. A i tak bez sensu by to wyglądało z dwoma, więc. I tutaj może być tutaj wenty, no wejście powietrza. Albo takie, albo takie może być taka dziura i defaultowe. Tutaj lower to jest żaluzje. Tutaj no kierownica to jest racingowa albo normalna. Racingowa jest ta fajna. Dobrze, i tyle z tych modyfikacji. Pokażę wam teraz, widzowie, jak on fajnie jeździ. To jest auto, które jest bardzo dobre. Ono jeździ 200 na godzinę maksimum. Z silnikiem może się rozpędzić nawet na piątce, ale na czwórce będzie szybciej jednak.
Wbij na serwer PCD.
Dobra, tutaj jadę. Im w ogóle trudno się utrzymuje ten. Trudno się prowadzi, tak, żeby prosto prowadzić. Trudno jest.
Ale patrzcie. On tak w zakręty wchodzi i tak driftuje. Widzicie to, widzowie? On jest takie jedyne auto, które tak będzie jeździło. Jak się rozpędzi nim porządnie. Rozpędzam się. Tutaj. Pędzę się do tak stówki i tutaj tak. To nawet fajnie może to lecieć bokiem, driftować. To jest dość fajne auto, każdemu powinno się spodobać. No i tutaj to auto w ogóle nie da rady jeździć prosto. Jak dam po prostu W, to no nie jedzie prosto, jak złapie zakręt. Daję po prostu W. Czekajcie, widzowie. Jak daję po prostu W, to ono tak skręca. Tak skręca lekko. Albo w lewo, albo w prawo jednak skręca. Jak się raz złapie zakręt, to ono tak skręca cały czas. Nie da rady utrzymać prosto. Pokażę wam teraz różnicę pomiędzy innym autem. Zwykłe BMW. Pokażę wam teraz. O, tutaj. Zwykłe BMW. Teraz wam pokażę, jak ono w zakręty wchodzi. Dobrze, wyjadę na jakieś pole pierwsze lepsze. Pokażę wam, jak ono w zakręty wchodzi w porównaniu do tamtego. Tutaj tamten to by nie mógł wykierować. A tutaj wykieruje. Dobrze. Tutaj patrzcie. Skręcam na fulla. On w ogóle nie chce... Może jednak leci trochę bokiem, ale tamten to on od razu złapie. I ten eventowy, on dlatego jest dość dobry i rzadki jest. I jak jesteście dobrzy na początek, no to możecie. Ja na przykład tamtego eventówkę zdobyłem polonezem. Zaraz wam pokażę, czekajcie. Pokażę wam. Polonezem zdobyłem tą eventówkę. To było może i trudne było, ale jednak dało się. Więc to nie jest tak, że musicie mieć coś dobrego, żeby zdobyć tą eventówkę. Nie. Nawet polonezem pierwszym lepszym. Jeszcze tydzień czasu zostało. Pierwszym lepszym polonezem FSO. On po prostu może i nie jedzie prosto, nie jest za dobry. Ale jako pierwsze auto takie, ja nim zrobiłem wszystkie zadania do 35. To dość dobre auto jest.
Więc to nie znaczy, że musicie mieć dobre auto, żeby zrobić ten event. Nie. Wystarczy mieć wprawę dobrą i jakieś wystarczy stare auto. Może i nowszym będzie dobrze, lepiej będzie, ale Polonez też dobry jest. No, wszystkim da się to zrobić, więc jeśli chcecie, to sobie weźcie. Jeśli macie jakieś dobre rzeczy, no to weźcie sobie tą eventówkę, no bo to jest bardzo dobre auto. Normalnie ma 120 koni, ale silnikiem ma 240. Dwa razy więcej, tyle. Jedzie 200 na godzinę normalnie. 5 biegów ma. Patrzcie. I pokażę wam, jak z piątki silnikiem się rozpędzi. Tutaj wam pokażę zaraz, widzowie. Podjadę tam na pole jakieś i pokażę wam. To auto ogólnie to jest eventówka. No i przy ostatnim zadaniu najbardziej się trzeba postarać. Jeśli chcecie, widzowie, to mogę wam nagrać poradnik, jak zdobyć to auto. Dobrze. Teraz tutaj od zera, albo tutaj na drodze startuję. Od zera do... od piątki. Od piątki, dobra, piątka jest bita. I z tym silnikiem może wystartować. Patrzcie, jest piątka cały czas, jest. To startuje dość szybko. No i pali dość dużo, ma normalnie 60 litrów, ale pali dużo dość. Ale wystartowało z piątki, więc to jest dość dobre auto. Dobre. Na początek, na start to bardzo dobre będzie. Jak sobie takie będziecie mieli, to na starcie to dosłownie będzie dla was takie idealnie do rozwożenia paczek na starcie. Ale na starcie to sobie kupcie, póki jeszcze jest event, to warto sobie kupić tira i nim zarabiać trochę. Póki event jest, bo na evencie dobrze się zarabia tirem. No. A to auto warto jednak dla niego, bo nigdy więcej go nie zdobędziecie. To jest OG Event, czyli stara mapa z 2021. To jest jak Polish Car Driving, PCD, rozwijało się dopiero. I to jest po prostu tak. Jest fajna stara mapa. Zobaczcie na tego Forda. No tyle detali on ma. Jednak tyle detali ma. Radio tutaj na korbkę drzwi. Biegi nawet ma napisane. Wszystko ma. Więc tyle konfiguracji. Każdy może sobie spersonalizować swojego. Może i kolor za Robuxy jest, żeby był jakiś fajny. Ale no jednak nawet bez Robuxów to fajny taki czerwony byłby.
Więc widzowie, tutaj kończymy odcinek. No dawajcie znać, jeśli podobają wam się te filmy.